Czy wiesz, że to, co jesz, ma bezpośredni wpływ na wygląd i zdrowie Twoich nóg? Dzisiaj opowiem Ci o produktach, które nie tylko wspierają krążenie, ale, co najważniejsze, mogą cofać objawy żylaków. I nie, to nie są żadne egzotyczne produkty ani drogie suplementy, mało kto o nich mówi. Nie usłyszysz tego w telewizji, nie przeczytasz na ulotce z apteki, a lekarz prawdopodobnie o nich nie wspomni. Dlatego dziś na FitFakt wezmę ten temat na warsztat i pokażę Ci 3 produkty, które mogą zdziałać cuda dla Twoich żył, poprawić krążenie i sprawić, że Twoje nogi będą lekkie, bez opuchlizny i bolesnych pajączków. A na końcu powiem Ci, czego koniecznie unikać, jeśli nie chcesz, by problem się pogłębił. Żylaki to nie tylko problem estetyczny. Nie chodzi tylko o brzydkie, niebieskie żyły widoczne pod skórą. To poważny sygnał, że krążenie żylne w Twoich nogach nie działa tak, jak powinno. Normalnie krew płynie z nóg w kierunku serca, pokonując siłę grawitacji. Pomagają w tym tak zwane zastawki w żyłach oraz praca mięśni nóg. Ale gdy coś zawodzi, krew zaczyna zalegać w kończynach dolnych, powodując uczucie ciężkości, ból, a z czasem pojawiają się widoczne pajączki, obrzęki i zgrubienia. Najczęstsze przyczyny to siedzący tryb życia, mała aktywność fizyczna, nadwaga, genetyka, ale przede wszystkim zła dieta, która osłabia naczynia i pogarsza krążenie. Ale dobra wiadomość jest taka, że to można odwrócić. W wielu przypadkach zmiana stylu życia i dieta potrafią cofnąć objawy i poprawić wygląd nóg. Produkt pierwszy. Kasztanowiec zwany naturalnym strażnikiem żył. Niepozorny, znany każdemu z dzieciństwa. Ale to, co kryje się w jego nasionach, może działać jak naturalny lek. Chodzi o escynę, substancję, która wzmacnia ściany naczyń krwionośnych, uszczelnia żyły, zmniejsza obrzęki i, co ważne, niweluje uczucie ciężkości nóg. W badaniach klinicznych wykazano, że regularne stosowanie ekstraktu z kasztanowca poprawia napięcie żył i zapobiega dalszemu rozwojowi żylaków. Dostępny jest w kapsułkach, w formie herbatek, a nawet jako składnik naturalnych koktajli wspierających krążenie. Jest niezbędny dla każdego, kto chce poprawić zdrowie swoich nóg od wewnątrz, naturalnie i bez chemii. Kolejny bohater to buraki. Zwykłe, tanie, dostępne wszędzie. Ale ich działanie to prawdziwa magia. Zawierają naturalne azotany, które rozszerzają naczynia krwionośne, poprawiają przepływ krwi i obniżają ciśnienie tętnicze, a to kluczowe w walce z żylakami. Buraki również działają przeciwzapalnie, wspierają wątrobę i przyspieszają usuwanie toksyn z organizmu. Najlepiej w postaci soku z buraków, najlepiej świeżo wyciskany, z dodatkiem soku z cytryny i odrobiną imbiru.
Pij codziennie przez kilka tygodni, a zauważysz, że nogi są mniej spuchnięte, mniej bolesne, a skóra wygląda zdrowiej. Na koniec coś, co pewnie masz w kuchni – czosnek. To nie tylko naturalny antybiotyk, to sojusznik naczyń krwionośnych. Zawiera związki siarkowe, które rozszerzają naczynia krwionośne, poprawiają przepływ krwi, zmniejszają ryzyko powstawania zakrzepów. Czosnek rozrzedza krew, dzięki czemu nie zalega ona w żyłach i nie wywiera dodatkowego nacisku. Możesz jeść go na surowo, dodawać do dań lub zrobić domową miksturę z miodem i cytryną, która jest świetna na krążenie i odporność jednocześnie. Znasz już 3 naturalne produkty, które pomagają w walce z żylakami, ale teraz czas na rzeczy, które pogarszają stan Twoich żył i nóg. Jest to przede wszystkim przetworzona żywność, zapycha naczynia, powoduje stany zapalne, nadmiar soli, zatrzymuje wodę i zwiększa obrzęki, cukier, nasila stany zapalne w całym organizmie, alkohol, obciąża wątrobę i rozregulowuje ciśnienie. W skrócie, aby mieć zdrowe nogi. Postaw na prostą, naturalną dietę, bogatą w błonnik, warzywa, zdrowe tłuszcze i oczywiście produkty, o których dziś mówiliśmy. Na koniec jeszcze jedno. Ruch to najlepszy lek dla nóg. Spaceruj minimum 30 minut dziennie, unikaj długiego siedzenia i stania bez ruchu, ćwicz łydki, to pompa mięśniowa, która wypycha krew w górę. A wieczorem unieś nogi do góry, połóż się na plecach i oprzyj nogi o ścianę. 10 minut dziennie to ogromna ulga dla zmęczonych żył. A teraz pytanie do Ciebie. Który z nich wypróbujesz jako pierwszy? Daj znać w komentarzu, a jeśli chcesz więcej takich materiałów, zasubskrybuj FitFakt, zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film komuś, kto też walczy z żylakami. Dzięki za dziś. Widzimy się w kolejnym odcinku.